Witam wszystkich. Dzisiaj znowu nowy format. Mamy gościa, Renata Chmielewska, radna.
Cześć, witam. Witam wszystkich Państwa.
<laughs> Witam. I my już znamy się jakiś czas. To nie jest jakiś wymysł. Rozmawiamy często, rozmawiamy na różne tematy i to, co Renata mówi, zainspirowało mnie do tego, żeby, żeby spróbować Wam pokazać troszeczkę inne spojrzenie, zarówno na radnego, jak i na problemy rady i mieszkańców. I zacznijmy od pierwszego pytania. Być radnym. Co to znaczy dla Ciebie?
Dla mnie być radną, czyli reprezentować swoich mieszkańców w Radzie Miejskiej. Wszystkie te sprawy, które do mnie zgłaszają, staram się przekuć w formie interpelacji, zabrać głos na sesji, poinformować prezydenta miasta, jakie są sprawy do rozwiązania.
A jak ci radni zgłaszają te rzeczy?
Inni radni, tak?
E, przepraszam, jak ci mieszkańcy zgła- zgłaszają te problemy?
Mieszkańcy zgłaszają problemy bardzo różnie. Najczęściej telefonicznie, piszą i pod moimi interpelacjami na Facebooku, piszą też messenger, na Messengerze. Najczęściej umawiam się potem z mieszkańcami i oglądam sprawę w terenie. A najwięcej...
Mhm. I oni tam tłumaczą, rozmawiacie. Czyli jest ta rozmowa, jest dialog z mieszkańcem.
Tak, tak, tak.
I jest to w jakiejś mierze rola radnego, tak sobie ją wyobrażamy, prawda, żeby jednak rozmawiać z mieszkańcem, szukać tego, co można naprawić, co można zrobić lepiej.
Ale, ale roz, rozmowa jest najważniejsza, bo wtedy widzi się sens problemu.
Tak, tak, tak sobie ją... No i właśnie. I właśnie o to chodzi. Tutaj chciałbym, żebyśmy zwrócili uwagę na to, co teraz padło i to jest bardzo ważne stwierdzenie. Ja troszeczkę do niego dążę specjalnie, tak z zaskoczenia, ale tematem, który chciałbym dzisiaj poruszyć i który dla mnie jest najbardziej bulwersujący, jest temat tego, że zabrano nam głos, nam, ja mówię mieszkańcom, ale na, jak myślę, że jak się okaże w trakcie naszej rozmowy, to mam, na, mam nadzieję, że to się okaże, że nie tylko. Jak ty to postrzegasz? Czy zawsze tak było?
Nie, nie było tak. Radną jestem siedemnaście lat.
Mhm.
Przypominam sobie czasy, gdzie, gdzie i radny mógł wypowiadać się kilkanaście razy na sesji i sesje wtedy długo trwały, prawda?
Tak.
Gdzie poruszane były problemy, tak jak i dziś mieszkańców, ale wcześniej można było bardziej obrazowo przedstawić dany problem. Teraz jest krótki czas, więc y, bardzo krótko się mówi o danej sprawie, prawda?
Mhm. A jak kwestia mieszkańców? No bo dzisiaj mieszkaniec, ja nie mogę iść na sesję i się wypowiedzieć. A jak to wyglądało kiedyś?
Kiedyś było całkiem inaczej. Bardzo dużo mieszkańców przychodziło i wypowiadało się na sesji. I to wtedy było coś wspaniałego. Powiem dlaczego.
Mhm.
Dlatego, że mieszkaniec czuł się bardzo zaopiekowany, że mógł iść do swojego prezydenta w swoim mieście i mógł oficjalnie coś powiedzieć i oczekiwał takiej zwrotnej reakcji, takiej pomocy, prawda?
Mhm.
I całkiem inaczej mieszkaniec przedstawia sprawę radnemu, a całkiem inaczej to jest, jak idzie do prezydenta.
Jasne. Mhm.
No taka wartość tego problemu, wydaje się, że ten problem będzie rozwiązany, że ten problem jest taki ważny i przychodzi do prezydenta. I ten...
Jeszcze zanim będziemy kontynuować, bo mówisz, przychodzi do prezydenta. No ale tutaj tak troszeczkę trzeba spojrzeć na to też uczciwie. No prezydent przecież ma chyba, albo miał no, przyjmował godziny otwarte takie, gdzie przyjmował interesantów, nazwijmy to w ten sposób.
Mhm. Pamiętam początki, kiedy pan prezydent został prezydentem.
Mhm.
Był wtedy, bardzo dobra była komunikacja z mieszkańcami.
Mhm.
Było tak, że raz w roku do każdej dzielnicy przyjeżdżał, słuchał, spisywał sobie te wszystkie takie, można powiedzieć, bolączki, prawda? A przede wszystkim to drogi gruntowe, chodniki, takie podstawowe rzeczy, które, które mieszkańcom są mhm. najważniejsze w dzielnicy. I wtedy po prostu nawet dyskutował z mieszkańcami, co chcą z tych rzeczy takich bardzo ważnych, żeby zrealizować w pierwszym od razu, prawda?
Mhm.
No to mieszkańcy wskazywali, że to zrobić, czy tamto zrobić i, i realizował, czyli słuchał ich, nie? Potem już było tak, że jeździł tylko co dwa lata, a teraz jeździ tylko przed każdymi wyborami samorządowymi.
Tak, no to zdecydowanie widać.
Zabiera ze sobą sztab urzędników wtedy mhm. i jakby nie było, urzędnicy przedstawiają, co było zrobione w dzielnicy i jakby nie dopuszcza się teraz do głosu, do głosu mieszkańców w tej kwestii, żeby, żeby dalej mogli dyskutować z prezydentem.
Ale dlaczego tak jest? Co, co ja, ja to odnajduję. Dla mnie, tak jak rozmawialiśmy wcześniej, diagnozą tego problemu jest to, że prezydent troszkę boi się krytyki, że on tej krytyki nie chce.
Mhm.
I to widać na każdym kroku, zwalcza każdą możliwą krytykę. Ale czy też nie jest tak właśnie w przypadku tych spotkań z mieszkańcami, że zabiera ze sobą tabuny ludzi, którzy są tym frontem do mieszkańca, odbierają te wszystkie ciosy za, za, za to wszystko, co nie zostało wypełnione?
Mhm.
Czy on się po prostu zaczął troszeczkę jakby odsuwać od mieszkańców z tego tytułu, że mieszkańcy no słusznie krytykują, czy może jest jakiś inny powód?
Znaczy tak, gdyby prezydent realizował podstawowe problemy mieszkańców, to by tej krytyki nie było tak. Tyle, aż tyle, prawda?
Mhm.
A dla mieszkańców są te priorytety. I ja znowu powiem, że u mnie na przykład w dzielnicy są to drogi gruntowe. I gdyby te drogi tak systematycznie, jak prezydent obiecał, by były realizowane, bo na spotkaniu w dwa tysiące osiemnastym roku w maju prezydent obiecał, że jeżeli będzie zakończona kanalizacja o, sanitarna, to wtedy będą realizowane te drogi gruntowe.
Mhm.
No i pan Bednarek, dyrektor Dróg i Mostów, y, powiedział, że oczywiście będą realizować systematycznie. No ale przez trzy lata nie było realizowane nic od dwa tysiące osiemnastego roku. Ale znowu jak wybory się zbliżały dwa lata temu, to wtedy dopiero z- zaczęto pewne drogi, drogi realizować.
Mhm.
Gdyby była konsekwencja w tym działaniu, czyli systematyczność, gdyby były więcej pieniędzy w budżecie miasta na ten cel y, zabezpieczone, to po prostu problemu by nie było.
Jasne.
No ale, ale po prostu no, nie, nie są te problemy widocznie na sercu pana prezydenta, no bo ma fajną drogę, jak wychodzi sobie z domu i to, to nie widzi, jaką drogę mają osoby, które błodzą i chodzą w, bro, w błocie przez jesień, przez wiosnę, prawda?
No tak, no skoro nie idzie do tych mieszkańców, to też nie widzi tych problemów, więc to jest taka troszeczkę no, broń obusieczna.
No.
Z jednej strony, nie słysząc problemów, nie, słyszy, nie słysząc głosu, głosów mieszkańców, nie słysząc tego narzekania, a może sobie wyobrażać, że on bardzo ciężko pracuje, ale być może to, co robi, jest kompletnie nikomu niepotrzebne.
Mhm.
To jest, to jest mój problem, który ja zawsze, zawsze gdzieś tam próbuję pokazać, że no, rola prezydenta to jest wsłuchiwać się w problemy mieszkańców, nas wszystkich, ale też właśnie ta ciężka praca, czyli później realizacja tego wszystkiego, co jest potrzebne. Ale jeżeli ja sobie sam wymyślę, co jest mi potrzebne, no to mam takie wrażenie, że chyba nie o to chodzi, że coś tu jest nie tak, bo jeżeli ja to sam wymyślę, to ja się mogę pomylić, bo ja po prostu nie wiem, czy ja trafiam w potrzeby wszystkich.
Mhm.
I kiedyś usłyszałem od prezydenta, przepraszam, jeszcze to jest ważne, że nie da się rozwiązać wszystkich problemów. Ja pamiętam, chyba to nawet na sesji kiedyś powiedział, to było wiele lat temu. I, <clears throat> i to jest prawda, nie da się rozwiązać problemów wszystkich, ale po kolei da się rozwiązać te, które istnieją, jeśli się je widzi.
Nie. Ale z tych wszystkich problemów trzeba wybierać takie, które w pierwszej kolejności trzeba rozwiązać.
Chodzi o priorytetyzację, prawda?
Tak, chodzi o to. Ale też wracając do tego wątku, na który zwróciłeś uwagę o komunikację prezydenta, prawda?
Mhm.
No więc kiedyś było tak, że mieszkaniec miał głos na sesji Rady Miejskiej, mieszkaniec miał głos na, na spotkaniu z prezydentem, mieszkaniec miał możliwość iść do pana prezydenta i porozmawiać, jeżeli coś złego się działo i nie miał się do kogo z tym problemem zwrócić, więc mógł iść do prezydenta.
Mhm.
A teraz po prostu to jest tak. Na sesji Rady Miejskiej został mieszkańcom głos odebrany, no bo większością Rady, czyli radnych J M M i PiS, głos zabrany. Yy, czyli praktycznie mówiąc, tylko radny reprezentuje tego mieszkańca na tej sesji, prawda?
To prawda.
I te jego problemy.
Tak, to jest, to jest prawdą.
Yy, teraz tak, jeżeli by chciał porozmawiać z panem prezydentem u siebie, czyli po czasie pandemii już nie wróciło coś takiego jak przyjęcia u pana prezydenta, gdzie się idzie i oczekuje.
Mhm. Czyli już nie ma tych otwartych godzin po prostu.
No, no, to znaczy nie ma, bo nawet gdy odsyłam swoich, prezydent, swoich, yy, można powiedzieć, mieszkańców do prezydenta z różnymi problemami, to mówią: pani radna, ale od razu zostałem przekierowany na pana naczelnika, czy na panią naczelnik, czy na pana kierownika, który mi pomaga załatwić tą sprawę.
Powiedzmy, żeby to jasno wybrzmi-, wybrzmiało.
Czyli już tego bezpośredniego kontaktu prezydenta nie ma z, z mieszkańcami.
Mhm. I tutaj przywró-, przywrócę do, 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 powrócę do, do grudniowej sesji i tam wiceprezydent Kolarczyk powiedział, że zmieniły się metody komunikacji. To znaczy, ja mam takie pytanie, bo to chciałbym, żebyś ty powiedziała, odpowiedziała na to, jak, jak ty to postrzegasz. Czy autentycznie te metody się zmieniły, czy im się wydaje, czy oni po prostu zmienili metody komunikacji, bo ludzie już nie chcą rozmawiać, tylko gdzieś na internetach wypisują na Facebookach. Czy to jest ten sposób na komunikację z mieszkańcami? Ja mam odczucie, że nie, bo jak ja teraz prowadząc to, co robię, roz-, słysz, słyszę od ludzi, to oni chcą rozmawiać, autentycznie chcą.
To znaczy, ja to odbieram w ten sposób, że jeżeli pan Kolarczyk tak Tak myśli, no ma do tego takie prawo, prawda?
Tak, tak. Ja pytam o twoją ocenę.
Ale, a, ale,
Ja nie oceniam tego, co on powiedział.
ale, ale ja mogę powiedzieć, jak ja to postrzegam. Ja to postrzegam w ten sposób, że dlaczego tak się zmieniło? No zmieniło się dlatego, że z tym było za dużo problemów. Więc y, zmienili tą, ten system komunikacji z mieszkańcami, bo dla nich jest łatwiej, bo nie muszą wychodzić, rozmawiać, nie muszą słuchać, jak mieszkańcy wypowiadali się na sesji.
No ale tu muszę być trochę złośliwy, bo on powiedział, że wychodzą, no byli w O S P wręczać coś tam, e, byli gdzieś indziej też coś wręczać, a też byli, nie wiem, na spotkaniu jakiegoś kółka jednego czy drugiego.
Ale żeby...
Czyli wychodzą, tak? No, ja mówię to troszeczkę złośliwie, bo mnie to śmieszy, ale, ale czy to, czy to nie jest jakby zaprzeczenie tego, co powiedzieliśmy wcześniej?
To wychodzą na, na, na imprezy? Nie, co innego jest rozmowa bezpośrednia na dany temat z mieszkańcami, jak się podsumowuje jakiś etap, na przykład rok czy dwa lata, co się w dzielnicy zrobiło, co jest potrzebne, a co innego jest wyjść sobie do, do mieszkańców i po prostu na piknik, czy spotkanie roczne.
No właśnie, to wtedy nie ma krytyki, bo to jest fajne, prawda?
Nie.
Zawsze, zawsze wyjdziesz i zawsze jest przyjemnie. Albo prawie zawsze, no bo na takich eventach też się może zdarzyć ktoś,
Rza- ale rzadko kiedy ktoś wraca do problemów na, na takich inwentach.
kto narzeka. Też mi się tak wydaje. Dlatego, dlatego o tym mówię, mówię, że powiedziałem złośliwie właśnie dlatego, że wydaje mi się, że, że to jest zupełnie inna okazja. To jest to...
Tak. I przy takich okazjach takich tematów się nie porusza.
Dokładnie. A teraz wróćmy do tych radnych, bo to jest, to jest super, co powiedziałaś. Jedynym naszym głosem dzisiaj jesteście wy. Jesteście radni. Jedynym moim głosem, głosem nas wszystkich. I teraz, jak wygląda wasz czas? Bo to jest coś, co mnie bardzo bulwersuje osobiście, jak przeczytałem regulamin Rady Miejskiej w Jaworznie. Ale jak możesz to przybliżyć wszystkich, wszystkim tym, którzy oglądają?
Mamy dwa razy, to znaczy jeżeli jest jeden punkt, y, dyskutujemy na temat projektu uchwały, to mamy dwa głosy, dwa głosy po trzy minuty i dwa głosy ad voce, czyli na przykład jeżeli po, po, po minucie, prawda? I to jest cały nasz czas.
Czyli osiem minut to jest maks, jaki możecie się wypowiedzieć na, w jednym temacie proponowanym, którym, w którym obradujecie na, na sesji.
Maks. Mhm. To nie jest jeszcze tak źle, bym powiedziała. Powiem dlaczego.
Mhm.
Bo gdybyśmy my mieli te, o, te, te osiem minut, prawda? I gdyby prezydent miał te dawne pięć minut, które miał, no to byłaby taka jakaś równowaga, prawda?
Mhm. Tak.
A prezydent jest gościem na sesji, a my jesteśmy uczestnikami tej sesji, czyli dyskutujemy nad tym, co zostało nam przedstawione, nie?
Tak.
Projektami uchwał. Czyli myśmy powinni mieć y, większą możliwość wypowiadania się w kwestii, y, kwestii problematyki, bo prezydent jakby nie było przygotowywuje te projekty.
No właśnie, to jest, to jest to, co jest chyba kluczowe, że kiedyś też prezydent miał mniej czasu, czyli on odpowiadał w pewnej mierze, ale odpowiadał już w sposób przygotowany, a nie mógł prowadzić monologu, czy wykładu, czy lekcji, tak jak no, niejednokrotnie robi teraz.
To teraz robi. No. Jest to, jest to, powiem tak, prezydent chce zagadać wszystkich, tak bym to powiedziała.
Mhm.
I mówi tak długo, że już wszyscy są znużeni, już nie pamiętają, Czego problem dotyczy. W pewnych kwestiach to, to, to tak wygląda. I nie jest to dobre rozwiązanie, no ale mają większość w Radzie, przegłosowali takie schematy, jakie im pasowało.
A innym radnym nie przeszkadza to. Ja mówię innym radnym, to jest bardzo złe, złe określenie, bo inni radni to też możesz pomyśleć, że oczywiście radni też z klubu, z klubu opozycyjnego dla prezydenta w tej chwili, ale ogólnie radni, może tak zapytam, czy radni J M M i PiS, czy mają problem z tym, że ograniczono też wasz czas względem tego, co mówi prezydent?
Mhm. Mi się wydaje, że nie mają problemu, bo rzadko kiedy głos zabierają.
No właśnie to, to wydaje się też takie symptomatyczne, czyli oni dla mnie, znowu, to, to nie jest tak, że ja uważam, że oni nie reprezentują potrzeb mieszkańców. Mieszkańcy ich wybrali, a więc z zasady reprezentują tą potrzebę. Ja mogę nie zgadzać się z wieloma rzeczami, mogę nie zgadzać się z tym, co robi bądź mówi prezydent, ale nie mogę nie zgodzić się z wyborem mieszkańców. To jest fakt. Oni zostali wybrani, reprezentują ich potrzeby. Ale ja osobiście chciałbym ich troszkę częściej posłuchać. I nie mam tej możliwości. Jak myślisz, co jest powodem? Czy to jest znowu jakby, że oni się zgodzili, umówili się, nie wiem, z prezydentem, my nic nie mówimy i jest fajnie? Jak, jak, to, jak to wygląda? Gdzie jest problem?
To znaczy tak, <clears throat> no, ja uważam, że będąc radną i słuchając, wsłuchując się dobrze w to, co się dzieje w dzielnicy, to zawsze jakieś problemy wychodzą, z którymi potem na, na sesji można te problemy poruszać. Natomiast nie wiem, jaką oni mają komunikację z mieszkańcami. Mogę powiedzieć o osobie, nie?
Mhm.
Widząc, że się nic, no, nie dyskutują, rzadko kiedy zabierają głos, raczej wszystkie, nie raczej, ale wszystkie projekty uchwał przegłosowywują tak, jak prezydent przedstawi. No, czyli zgadzają się z tym wszystkim, no i reprezentują tego prezydenta. No i a czy reprezentują mieszkańców?
No, no popatrz, nawet...
No, no w jakimś sensie tak, bo skoro ich wybierają, no.
No właśnie, no pewnie reprezentują, tylko mnie osobiście nie przeszkadza to, że oni zgadzają się z prezydentem, bo jest to, wypełniają w ten sposób wolę mieszkańców, ponieważ zostali wybrani.
Mhm.
Niektórzy z tych radnych nie pierwszy raz, a więc mieszkańcom się to podoba, im to w jakimś sensie odpowiada. To, co mnie bulwersuje i boli, to to, że ja tych ludzi nie słyszę, ja ich nie znam. Oni wypowiadają się w większości bardzo, bardzo rzadko. I ja chciałbym posłuchać głosu tych ludzi nawet na ten sam temat, bo czasem patrząc na ten sam temat, wydaje się, że widzimy to samo, ale z dyskusji wynika, że jednak są drobne różnice, które warto dopracować.
Mhm.
I tego, tego nie ma. To jest taka moja ocena. Ale nie wiem, czy ty z tą oceną też się zgadzasz z twojego punktu widzenia, bo jednak siedząc w Radzie, to wygląda zupełnie, zupełnie inaczej.
No zupełnie inaczej. Oni zabierają głos, na przykład przeszkadzając nam. O, tak bym powiedziała.
Mhm.
Często się tak mi zdarza, że jak poruszam te, te nieszczęsne drogi w tym, w tym Jeleniu, w ten remont, no to zaraz tam jest, po drugiej stronie jest taki szum, że po prostu
Mhm. Jasne. Ale na czym polega ten szum? Bo tego nie słychać, jak się ogląda sesję, powiem szczerze, albo nie słychać tego za bardzo.
tak, no
Czy to jest tak, że O, przecież wybudowane jest, albo coś w tym stylu?
Właśnie coś w tym stylu, jeden do drugiego mówi, jest taki pogłos, idzie i wtedy niesie tak, żeby człowieka wytrącić.
Aha, czyli to <laughs> bardziej taka rola jest.
Z, z, taka, taka rola. No ale też jest taka rola ich, że oni, oni po prostu jakby nie dyskutują z prezydentem. Tam mi się wydaje, że po tej drugiej stronie jest tak, że jak już coś jest opracowane, prezydent przedstawia, to oni wszyscy po prostu są za tym, nie wnikają w szczegóły, prawda? I to jest tak, no, taka ich metoda działania.
No okej, no, ja, można, można się z tym zgadzać, można się nie zgadzać. Mnie to troszkę przeszkadza, ale okej, no, skoro mieszkańcy tak decydują, to jest to, to jest to coś, czego na pewno ja nie będę podważał. I teraz tak na koniec. Zbliża się kampania, nie oszukujemy się, tu nikt nie udaje, że jej nie ma.
Mhm.
I miejmy nadzieję, że będzie szybko, że te wybory będą jak najszybciej. To jest takie, taka moja nadzieja. Kandydujesz, zamierzasz kandydować.
Tak, zamierzam kandydować.
Super. To
Z Koalicji Obywatelskiej.
jeden pomysł na następne cztery lata.
Drogi gruntowe we wszystkich dzielnicach naszego miasta. Tak, aby było bezpiecznie dla wszystkich mieszkańców.
Ok, jest to realizowalne?
Jest, myślę, że jest do zrealizowania. Jak ktoś wsłucha się w głos mieszkańców, będzie chciał współpracować z mieszkańcami, to uważam, że przez następną kadencję taki czas na gruntówki będzie zakończony i teraz będzie wtedy można ogłosić sukces.
To ja myślę, że za cztery lata ogłośmy ten sukces, a póki co bardzo serdecznie dziękuję. No i do następnego spotkania.
Dziękuję również, do zobaczenia.